Pamiętaj na ostateczne rzeczy Twoje, a na wieki nie zgrzeszysz, mówi Duch Święty. O, żebyśmy zawsze pamiętali o nagrodach i karach przyszłego żywota, jakżeby ta myśl odrywała serce nasze od ziemi. Nie gonilibyśmy za uciechami tego życia, gdybyśmy pamiętali, że za nie w ogniu czyśćcowym pokutować będziemy. Każdy, kto ma zdrowy rozum, czując się kuszonym do grzechu, mówiłby z jednym świętym zakonnikiem: krótka uciecha, a boleść wieczna. Czyliż podobna wahać się w wyborze? To, co mnie teraz kosztuje, krótką jest walką, gdy tymczasem kara za to trwać będzie długo. Taką naukę z własnego doświadczenia dała pewna dusza zmarła czcigodnemu ojcu Stanisławowi, który był światłością i chwałą zakonu świętego Dominika w Polsce. Ten świątobliwy zakonnik pewnego wieczoru odmawiał różaniec, przechadzając się po ogrodzie. Wtem słyszy około siebie jęki bolesne, jak gdyby się komu przytrafiło wielkie nieszczęście. Sługa Boży patrzy na wszystkie strony, a nie widząc nikogo, rzecze głośno: Kto tu jęczy? Czy mogę mu w czym pomóc? Nikt nie odpowiada, tylko znowu słyszy jęki i wzdychania. Stanisław, sądząc, że to podstępy złego ducha, żeby mu przerwać modlitwę, przeżegnał się i znowu głośno zawołał: Rozkazuję ci w imię Jezusa Chrystusa, abyś mi powiedział, kto jesteś i czego żądasz. W ten czas usłyszał te słowa: Jestem dusza czyśćcowa. Sprawiedliwość Boża skazała mnie na pokutę za grzechy moje. Cierpię tu okrutne męki. O, żebyście wiedzieli, co się dzieje z człowiekiem, gdy odda ostatnie tchnienie. Jak sprawiedliwość Boża karze go za najmniejsze winy. O, gdyby chrześcijanie wiedzieli, co się dzieje poza grobem, brzydzilibyście się wszystkimi uciechami świata, które ich tak zwodzą i łudzą. Ojcze, powtarzaj wszystkim, co mi Pan Bóg każe objawić Ci, że najmniejsze przestępstwo prawa Bożego ciężko jest karanym po śmierci za te fałszywe przyjemności i zbyteczne szukanie wygód ciała.
Straszne za to czekają męki. Historyk, którego tu przytaczamy, nie wymienia, czy to była ta sama, czy inna dusza, która się pokazała drugi raz ojcu Stanisławowi. Mówi tylko, że widząc ją w płomieniach, pytał, czy ogień czyśćcowy podobnym jest do ognia ziemskiego. Dusza odpowiedziała, że ogień ziemski może być uważanym za wiatr chłodzący w porównaniu do ognia czyśćcowego. Nie mogąc tego pojąć, dobry zakonnik dodał: Chciałbym tego doświadczyć, jeżeli można, wszakże pod warunkiem, że to mi będzie policzonym za czyściec, jaki mnie czeka po śmierci. Ach, odpowie dusza, człowiek żyjący nie mógłby wytrzymać tej strasznej męki. Jednakże, abyś się przekonał o prawdzie, wyciągnij do mnie rękę, a nie wątpię, że po tej próbie będziesz gotów wszystko wycierpieć na ziemi, byle uniknąć czyśćca. Stanisław mężnie wyciągnął rękę, na którą umarły upuścił malutką kropelkę swego potu, albo raczej płynu podobnego do potu, z czego Stanisław uczuł tak wielką boleść, że krzyknął gwałtownie i upadł na ziemię bez zmysłów, jak gdyby miał ducha wyzionąć. Na ten krzyk zbiegli się bracia, zaczęli go ocucać różnymi lekarstwami, odnieśli go do klasztoru, a gdy przyszedł do przytomności, pytali go o przyczynę tak nagłego cierpienia. Stanisław opowiedział im wymownie swój straszny wypadek, co ich niezmiernie przeraziło i było potem wielką pobudką do wzgardy świata i jego fałszywych rozkoszy. Mąż święty zalecał im, aby nie sami tylko korzystali z tej nauki, lecz żeby ją głosili wszystkim, którym Słowo Boże opowiadać będą, aby się wszyscy strzegli tych strasznych mąk. Rok jeszcze żył sługa Boży z bolesną raną na ręku. Przed skonaniem opowiedział znowu o tym objawieniu zgromadzonym braciom, zalecając im bojaźń sądów Bożych oraz potrzebę czynienia pokuty w tym żywocie, kto chce zbawić duszę swoją. Znośmy cierpliwie dla miłości Bożej wszystkie utrapienia, uciski, choroby, niedostatki, wszystkie gorzkości, jakie Pan Bóg w tym życiu dopuszcza na nas. Poddając się woli Bożej, łącząc tę mękę naszą z męką Jezusa Chrystusa, ofiarujmy ją za grzechy nasze, a będzie to najlepsza pokuta.
Czyńmy cnotę z potrzeby, ziemskimi boleściami, których uniknąć nie możemy. Wypłacajmy się sprawiedliwości Bożej. Próbujmy nawet dziękować Panu Bogu za cierpienia, jak to czynili święci, a tym sposobem dojdziemy do najwyższej świętości. Korona nasza będzie podobna do korony męczenników, z którymi w szczęściu i chwale wiecznie królować będziemy.